Dzień dobry, dzisiaj będziemy robić drinka z czterech różnych drinków w szklance Frugo, która była w zestawie z trzema Frugo za siedem złotych.
sześć, nie, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, no sześć dziewięć, super. W każdym wypadku zaczynamy. Najpierw lejemy Coca-Colę do szklanki Frugo.
Wow.
<laughs> Antek się dusi.
Antek się krztusi.
Antek się dusi, sześćdziesiąt dziewięć.
Dobra, proszę o podtrzymanie mojego asystenta. Następny leci Lipton Zero Sugar.
Nie było innego.
A jaki to jest smak?
Po prostu Zero Sugar.
Green.
Aha, green.
Green. Green.
Lecimy dalej. Lejemy, już jest połowa, spoko.
Przydałaby się muzyka z chemii nowej ery.
Ech.
Następnym będzie Frugo. Frugo, jabłko and wiśnia.
Jabłko and wiśnia giga. Maku.
Teraz został gwóźdź programu. Czyli uwaga, i to właściciel doleje. To przedstaw się do kamery. Jestem debilem, kupiłem półtora litra tego.
Mam schizofrenię.
Mam schizofrenię.
Dobra, lejemy Grappę Ice, spoko. Lejemy, lejemy, spoko. Dobrze, jest koniec.
Gówno.
Wygląda jak gówno. Oblałem się tym. Pachnie jak gówno. Ciekawe jak smakuje. Tam.
Zgadnijmy, może jak gówno.
Ogólnie to smakuje trochę jak mieszanina Liptona, Frugo, Coca-Coli i Grappy Ice.
Daj spróbować, daj spróbować.
To jest zajebiste.
Ale dobre czy niedobre?
Spe- smak specyficzny, ale myślę, że niektórym może się spodobać.
Smak spermy!
E, ogólnie kolor taki lekko jak gówno.
Określam smak jako sperma.
Można wręcz określić, że to gówno. Jednak smakuje... Niektórym miłośnikom mogłoby się spróbować. Znaczy, spodobać.
Spróbować. Spodobać.
Spróbować. Tutaj przyszły gastronomik.
No.
Rozłóż to na części pierwsze. Czuć trochę lekki gaz, jest też ta grappa i frugo, no. Coli tutaj to nie czuć, szczerze, coli nie czuć.
No bo coli dał za mało.
Stary, bo to moja kola. <laughs>
Bo nie kupił za własne pieniądze, więc a on nam tylko postawił, więc... Nic nie brać, dobra.
No słuchaj, no kamerzysta numer dwa.
Ocenniczek?
Dobra, teraz szeregowy Buda.
Gigachad.
Zeruję, zeruję, prawda, że zeruję, zeruję, no.
Zeruję! Uuu.
I co, jak gówno?
Wyzerował.
Nie, ej, to ja to wyzeruję.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
On to wyzerował i zwrócił cepie.
On jest kurwa głupi.
Maciek też to zwrócił, to było dwa razy zwrócone. Stary.
Jesteś głupi, ja to wyplułem z morda.
O, Stary. Ogólnie, jak macie coś takiego robić, to bardziej polecam Coca-Colę.
Stary!
Jak widać, taki jest efekt na <laughs> naszym kompanie.
Idź ty siło nieczysta.
No przecież to ty to wypiłeś. Ale już myślałem takie...
Ja to wypiłem przed tym, jak ty to wyplułeś, stary.
Nie mówię do Maćka, że on to wypił. Ojej.
No cóż no.
Wypiłem czyjeś żygi.
Smakowało chociaż. Jezu, ale żałuję, że to tak wcześniej powiedziałem, bo jakbym to później powiedział, to byś to zdążył połknąć, stary.
Trzeba było poczekać, aż bym to połknął.
Wypiłem czyjeś żygi.
Dobra, ogólnie to jest koniec. To jest koniec odcinka. Norbert miesza Frugo, Lipton, Coca-Cola i Grappę Ice.
Wypiłem czyjeś żygi.
<laughs> Maciej przyjeżdża. Spotykamy się w następnym odcinku.
No i super.
Za dwa lata.
Jebać, nienawidzę Żydów.